Dzień dobry moi drodzy uczniowie. Z tej strony Ambroz 18, wasz nauczyciel. Proszę otworzyć książki do Wiedźmina na akcie piątym, gdzieś mniej więcej początek. Dobrze? Dzisiaj mamy 22 czerwca i oczywiście wczytujemy Wiedźmina. Tak, właśnie, 22 czerwca. Drodzy widzowie, pewnie dla wielu z was jest to bardzo radosny dzień. Koniec szkoły. 2 miesiące wolnego od szkoły. Tak, to jest najważniejsze. Już zaczynam pracę i nie będę się nudził w domu. Już tu nie wnikam, tak? Ale najważniejsza kwestia. Nie ma budy! Wszyscy się kurde cieszą. Jeee, nie ma budy! Przynajmniej dla was. Ja jako student no niestety jeszcze mam. Że powiem, nie mam zajęć, ale mam zaliczenie, czyli muszę chodzić do szkoły w pewnym sensie. A mi tam w dniach pasuje. Wczytuje nam się cmentarz na bagnach, czyli lecimy dalej. Mam nadzieję, że gra mi się tym razem nie wywali. Bo raz już to miałem nagrany i niestety gra się wywaliła, co mnie bardzo, bardzo rozzłościło. I co my tu mamy?
Boh, to było straszne, nigdy się tak nie bałam.
Byłaś dzielna.
Bez ciebie nie dałabym rady.
Gdzie cię odprowadzić? Mam kilka spraw do załatwienia.
W pobliżu znajduje się jaskinia druidów. Tam będę bezpieczna.
Ta, jasne, bezpieczna. Znaczy, o, kurs. No, jest kursor. <laughs> Już myślałem, że go nie ma. Sobie naostrzymy srebrny mieczyk. Bo już potwory nam się widzę szykują. No, Sheni nam padła. I kto tu idzie? Jakaś płonąca róża. Coś idioci idą. No i co, macie barykadę. O, idzie na jakiś wielki dupek, przywódca. O kurde, zniknął.
Płonąca róża!
A, padł.
Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie. Szkoda, że tak niewielu jest obecnie prawdziwych rycerzy. Właściwie dotąd jeszcze żadnego nie spotkałem.
Mylisz się. Wielka szkoda, że straciłeś pamięć. Mógłbym ci wówczas przypomnieć.
Rozumiem, że Zygfryd uznał za swój rycerski obowiązek donieść o moich prywatnych sprawach.
Mylisz się po raz kolejny. Zygfryd, syn Ejka z Danel, nie jest plotkarzem. Jeśli powiedział mi o tym, to tylko z chęci niesienia pomocy. Moja wiedza pochodzi z innego źródła.
Mogę wiedzieć, jak ma na imię to źródło?
Nosi wiele imion i jest kapryśną kochanką. Już wiesz?
Mhm.
To magia, Wiedźminie.
Ta.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon.
Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem, że idea nie obejmuje neutralnych wiedźminów. Mam nadzieję, że piękna wizja nie zmieni się w koszmar.
Mam nadzieję, że kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
Dobra, zapis. Shani się obudziła w końcu.
Idę do jaskini druidów. Tam znajdę leki, których potrzebują moi pacjenci.
Pójdę z tobą.
Nie, nie trzeba. Po tej rzezi nie zostało tutaj chyba wiele potworów, a ty masz ważne sprawy do załatwienia.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jakieś szczątki. To jest tak, gdzie jest ta... Tu jest jaskinia druidów. Dobra, jeszcze raz zapiszę. Gra mi się tutaj lubi wywalać. Utopcy i topielcy teraz nam nie przeszkadzają, gdyż mamy amulet, który... No, wiecie, o co chodzi, tak? To się spokojnie poznać. A ty jeszcze przeżyłeś? Już nie. Aha. A jak zwykle nie umiem trafić do tej głupiej jaskini. No tu jest wejście, dobra. Ładnie tam oberwał.
I dwóch za jednym strzałem. Dobrze, idziemy tutaj. Muszę sobie eliksiry porobić, bo nie mam. Jego miodu na przykład, co mnie bardzo, bardzo, bardzo denerwuje. O, wielki łowczy się masz.
Witajcie, panie Geralt.
Co tu robisz?
W Wyzimie rewolucja. Ludzie i nieludzie mordują się nawzajem. Nie interesuje mnie to. Tutaj uciekają niewinni. Druidzi opiekują się nimi. Ja im pomagam, a przy okazji ochraniam.
Mogę się na coś przydać?
Chodzą słuchy, że w okolicach starej krypty na bagnach pojawiły się jakieś zabójcze monstra.
Wiesz coś więcej?
Ludzie powiadają coś o nietoperzowatym potworze i wampirzycy. Zbadaj te sprawy, jeśli łaska.
Porozmawiajmy o czymś innym.
Pytaj, Wiedźminie.
Ochraniasz uciekinierów?
Ano, ochraniam. Trzeba pomagać bliźnim.
Wierzysz w wieczny ogień?
Po prawdzie to nie, ale jestem zapobiegawczy. Kilka dobrych uczynków mi nie zaszkodzi.
No spoko.
Bywaj.
Tia.
Geralt!
Udało się załatwić wszystkie potrzebne leki?
Muszę poczekać. Procedura przygotowywania lekarstw jest nawet bardziej skomplikowana od ważenia eliksirów.
Mogę ci jakoś pomóc?
Nie, dam sobie radę. Możesz iść i ratować świat.
Bywaj.
Dzięki, ale chcę tutaj najpierw do druidów. O, kuzyn Corbin.
Wiedźminie, mam sprawę.
O co chodzi?
Zdaje się, że niedawno gościłeś na zamku króla Foltesta.
To prawda.
Nie spotkałeś tam Antoinette, mojej kuzynki? Nic ci nie przekazała dla mnie?
Owszem, mam coś dla ciebie od Antoinette.
Dziękuję, stokrotnie dziękuję. Dobry użytek z tych pieniędzy zrobię.
To jasne.
Dobranoc, Wiedźminie.
Ale luknijmy sobie na mapę. Dobra, skorzystam sobie z ogniska. I rozdamy nasze nowe kochane talenty. Wow! Jesteśmy maksymalnie silnym wiedźminem. Co my tu mamy? Unik plus 50. W stylu grupowym. To tam Igni. 2 złote. Co tu damy srebrny?
Dam sobie tu. A teraz już nie ma srebrnych, dobra. Jeszcze tak tutaj. I tu. To jest tak, biorę miód. Raz, dwa, sześć. Puszczyk. Witriol. Raz, dwa, trzy. To jest tak jaskółka jeszcze. Dwa. <clears throat> Przepraszam. Dwie jaskółki. Cztery, mam 6 razy biały miód. Przyda się. Pokwitowanie. 5 czy kurierowi. Podejrzane trochę, nie? 6416. Mało. Dobra, odpoczniemy sobie do świtu.